Tajemniczy dr Wojan opracował nowy eksperyment, w którym nagradza pary 5 milion dolarów, jeśli pozostaną w nieskazitelnym pokoju przez 50 dni. Jeśli jeden z nich odejdzie, nagroda spada do miliona dolarów. Nie ma kontaktu ze światem zewnętrznym i nie rozrywka, tylko swoje towarzystwo. Mogą jednak dostać smakołyki, płacąc za nie częścią z nagrody pieniężnej. Dzisiejsza para to Mike i Kate, którzy myślą, że to będzie łatwy pieniądz. Mike uważa, że mieli dużo szczęścia, że znaleźli to miejsce, a Kate traktuje to jako drugą szansę zasługiwać. Jednak zwraca również uwagę, że może powinni podzielić pieniądze, aby było łatwiej. Jej plan polega na zainwestowaniu pieniędzy, co Mike uważa za niesamowicie nudne. Widzi swoją przyszłość jak imprezowanie i dobra zabawa bez konieczności ponownego myślenia o pieniądzach. Po wysłuchaniu WW głos AI przypomina im o zasadach, badają teren i zauważają, że nie żartowali, kiedy nazwali to nieskazitelnym. Wszystko jest białe, a jedynymi przedmiotami są łóżko i ława. Jest też prosta łazienka, której zasady mówią, że mogą wchodzić do jednej naraz, czerwony przycisk, którego mogą użyć, jeśli chcą wyjść, ekran dotykowy, na którym mogą poprosić o smakołyki, oraz duży zegar nad drzwiami wyjściowymi, który odlicza czas pozostały do końca eksperymentu. Ich posiłki mają na celu pokrycie ich dziennego zapotrzebowania na składniki odżywcze i są sprawiedliwe bezsmakowy. Biały szejk w białym kartoniku. Pokój jest również wyposażony w automat światła, które zmieniają się w ciągu dnia, aby ogłosić poranek, popołudnie, wieczór, a kiedy zapada noc, co jest znakiem, że muszą iść spać. Dotykowy ekran pozwala na ustawienie budzika. I podczas gdy Mike planuje potraktować to jako wakacje i spać do późna, Kate ustawia wczesny alarm, więc ona może mieć poczucie rutyny. Kiedy kładą się do łóżka pierwszej nocy, Mike próbuje się czymś zająć z Kate, ale martwi się, że profesor może ich obserwować. Ponieważ Mike nalega, w końcu robią to po cichu pod kołdrą. Kiedy nadchodzi poranek, Kate idzie do łazienki spojrzeć na siebie w lustrze i wyrecytować kilka słów afirmacji, aby podnieść się na duchu i jej cele są świeże. Po tym, jak oboje biorą prysznic, wrzucają swoje ubrania do pralni w łazience spadochronem, a w zamian dostają bardzo prostą piżamę, chociaż ta przynajmniej ma jakiś kolor. Aby mieć zajęcie, Kate próbuje teoretyzować, dlaczego Wojan przeprowadza ten eksperyment. Więc Mike opowiada jej o filmie dokumentalnym, który widział o poprzednim eksperymencie tego faceta, który zakończył się rodzina robotników w tragedii. Nikt nie wie, dlaczego Wojan to wszystko zrobił, wiedzą tylko, że ma tony pieniędzy i lubi wykorzystywać je do stawiania ludzi w wyjątkowych sytuacjach, ponieważ intryguje go ludzkie warunki. Zapewnienie sobie rozrywki staje się problemem wcześniej, niż się spodziewają. Kate lubi medytować, podczas gdy Mike czasami patrzy na zegar, a także zajmuje się filozofią styczne dotyczące różnych tematów, takich jak znaczenie koloru białego, który analizuje ze wszystkimi jego wiedzy ze szkoły plastycznej lub kierunku, w którym powinni myć zęby. Kate zawsze przypomina mu, żeby nie gapił się na zegar i skupiał uwagę na nagrodzie, ale to trudne myśleć pozytywnie, kiedy Mike nie może nawet dobrze spać. Kate kontynuuje swoją rutynę afirmacji słowa i ścielenie łóżka, stara się też podtrzymać Mike'a na duchu. Kiedy Kate medytuje, Mike próbuje ćwiczyć, głównie biegając.
Razem grają w klaskanie w dłonie, Marco Polo, a nawet taniec. Za każdym razem, gdy zdejmują brudną piżamę, otrzymują kolejną parę, która wygląda dokładnie ten sam. Minęło kilka tygodni, kiedy w końcu dzieje się coś innego. Mike znajduje błąd, który wkradł się do pokoju. Po rozmowie z dzieckiem Mike próbuje nakarmić go odrobiną koktajlu, ale gdy tylko wyleje kilka kropel na podłogę, głos AI przypomina im, że jedzenie może tylko do spożycia przez zawodników. Martwię się, że błąd tu nie przetrwa. Mike prosi o jakiś sposób na wypuszczenie małego faceta, obiecując, że nie chce wyjeżdżać. Kate wyjaśnia mu, że głośnik, przez który wydobywa się głos AI, nie wydaje się być dwukierunkowy. Już próbowała, co sprawiło, że Mike zdecydował, że naciśnie przycisk, aby otworzyć drzwi. To rozpoczyna kłótnię, ponieważ Kate jest pewna, że naciśnięcie przycisku sprawi, że przegrają, nawet jeśli Mike tak naprawdę nie wychodzi i wyciąga rękę tylko po głupiego robaka. Po włożeniu owada. Mike mówi Kate, że robak jest żywą istotą i że nie ma współczucia, więc Kate oskarża o to, że jest protekcjonalny, ponieważ nie jest weganką tak jak on. Gdy kłótnia staje się głośniejsza, Kate w końcu wyznaje, że uważa, że Mike jest weganinem tylko dlatego, że chce wkurzyć swojego zamożnego tata, który miał Mike'a wszystko, czego potrzebował, dlatego nigdy nie cierpiał, a teraz chce mieć artystę uznanie sztuki ulicznej. Następnie Kate próbuje odejść od tej rozmowy, ale kończy się to krokiem na błędzie, a Mike nie może jej uwierzyć, kiedy mówi, że to był wypadek i przeprasza. Mike spędza resztę dnia dąsając się w kącie, aż w końcu stwierdza, że ma dość, nic nie robienie jest po prostu niezdrowe. Ponieważ każdy z nich może wziąć dwa smakołyki, Mike poprosi o jeden, nawet jeśli zabiera 100 tysięcy dolarów z nagrody. Kate nie pochwala tego, ale Mike nie potrzebuje jej pozwolenia, a jego przysmakiem jest pojedyncza zielona kredka. To nie jest dużo, ale przynajmniej teraz Mike może malować swoje dzieła na ścianach. Po chwili obserwowania, jak rysuje, Kate pyta go ją narysować, a Mike się zgadza. Odmawia jednak derealistycznych portretów, bo są nudne, woli trzymać się swojego stylu, przez co Kate nie chce już dla niego modelować. Mike rysuje, aż nie zostaje już kredka, wkurzając Kate, gdy zostawia zielone plamy w całej łazience i ręcznik na podłodze. Później Kate przeprasza za to, że zachowywała się jak cipa i wyjaśnia, że to trudniejsze niż myślała, ale przynajmniej zostało im tylko 20 dni. Kontynuują nudę, aż pewnego ranka Kate budzi się i znajduje broń w łazience. Są zbyt przerażeni, by sprawdzić, czy jest naładowany, a jego obecność jest nawiedzona. Więc postanawiają się ukryć pod łóżkiem, ponieważ sztuczna inteligencja zabrania im umieszczania w praniu przedmiotów, które nie są ubraniami zjeżdżalnia. Jakiś czas później para zostaje w końcu nagrodzona czasem połączenia, o który będzie grać im wiadomości wysłane przez ich bliskich. Mike dostaje wiadomość od swojej siostry, która mówi mu, jak ona i ich rodzice sobie radzą, ale myśli też, że Mike nie spotyka się już z Kate. Widząc swoją siostrę bardzo uszczęśliwia Mike'a, ale Kate nie chce własnego połączenia i wpada w panikę. Gdy ekran się wyświetla, umieszcza wideo swojego taty, który w końcu wyszedł z ulicy i mieszka w schronisku dla bezdomnych. Od wideo nie zatrzymuje się, bez względu na to, jak bardzo prosi, Kate biegnie, by ukryć się za wejściem do łazienki i płakać, a Mike podchodzi, by ją pocieszyć. Po tym, jak spała desperacko czepiając się swojego chłopaka, Kate nie wstaje, gdy budzik ogłasza poranek i pozostaje w łóżku przez cały dzień, bo jest wpadł w stan depresyjny. Kiedy Mike wyraża swoje zmartwienia, Kate mówi mu, że jej nie widziała ojca od lat i zawsze okłamywała Mike'a na temat tego, kim jest, ponieważ wstydziła się swojego taty i jego ojca sposób, w jaki przepijał dom, jej czesne w szkole i jej szanse na dorastanie jak normalna osoba. Zostały tylko nieco ponad 2 tygodnie, a Kate wciąż pozostaje w łóżku, podczas gdy Mike próbuje znaleźć nowe sposoby rozrywki, takie jak modyfikowanie rysunków poprzez rozmazywanie kredki palcami lub czytanie etykiety piżamy w jak największej liczbie emocji, jak te ćwiczenia aktorskie. Próbuje zmusić Kate do jedzenia, żartując na temat jedzenia, ale to bezcelowe, więc w końcu dołącza ją w łóżku w nadziei, że może ją pocieszyć. To nadal nie działa, a Mike czasami decyduje się spać na podłodze, żeby poczuć coś innego. Pewnego ranka próbuje przekonać Kate do wzięcia uczta, ale nie chce stracić tych pieniędzy. Coraz bardziej sfrustrowany, wspomina. Mike nie jest pewien, czy może już to robić, i to w końcu inspiruje Kate do wstania z łóżka. Zanim jednak bierze prysznic, mówi Mike'owi, żeby wziął drugą ucztę, nawet jeśli kosztuje ćwierć miliona. Mike robi to i jest zszokowany, gdy widzi, jak drzwi się otwierają, by wpuścić nagą kobietę o imieniu Simon pokój. Ona nic nie wie o projekcie, jest tylko aktorką, której płacą za występ, wymagała podpisania wielu umów o zachowaniu poufności i chociaż była zarezerwowana na miesiąc. Jej agent powiedział, że prawdopodobnie tak zostać na 24 godziny. Kate nie bardzo lubi jej obecność i sprawia, że Mike jej się poddaje swoją koszulkę, żeby Simon mogła się choć trochę zakryć. Simon zauważa sztukę Mike'a i chwali ją, nawet rozpoznawanie wpływów, co jeszcze bardziej wkurza Kate. Kiedy zapada noc, Mike proponuje spać na podłodze, podczas gdy dziewczyny zajmują łóżko, a Simon proponuje, że nie zaśnie podczas snu. Kate jest zirytowana ich próbą zachowania dobrych manier i decyduje, że mogą dzielić łóżko tak długo, jak długo śpi w środku. Tej nocy to Kate ma problemy ze snem. Rankiem Kate nie znajduje Simon na łóżku i myśli, że jej nie ma, ale tak naprawdę jest w łazience. Nie mogąc już tego znieść, Kate postanawia wziąć smakołyk i otrzymuje małe pudełko 3 zabawne cukierki. Kate natychmiast bierze jeden i proponuje Simon, ale Mike tylko się zgadza jeden też po wielu wahaniach. Cała trójka zaczyna tańczyć i miotać się po pokoju. Dzielą się także kilkoma pocałunkami grupowymi. Jednak po pewnym czasie Mike zaczyna przeżywać złą podróż, widząc wszędzie krew i śniąc, że jest pod wodą. Widząc swojego młodszego brata upaść razem z nim. Kobiety przywracają Mike'a do rzeczywistości, ale on wciąż panikuje i pyta odejść, wspominając coś o szawnie i utonięciu. Kate musi zaciągnąć go z powrotem do łóżka i pociesz go, aż zaśnie. Później Simon pyta, o czym rozmawiali Mike i Kate mówi jej, że młodszy brat Mike'a, Sean, utonął w rodzinnym basenie, podczas gdy Mike był przypuszczany go niańczyć, przez co do dziś czuje się winny. Mike był naćpany, kiedy to się stało, co zwiększa obrażenia i wyjaśnia, dlaczego wahał się przed przyjęciem tutaj cukierka. Simeone pyta również, jak się poznali, a Kate ciepło wspomina, jak w deszczowy dzień.
Nie miała parasola i Mike podszedł do niej, proponując, że złapie wszystkie krople deszczu, żeby nie zmokła. Kiedy Mike w końcu się budzi, Simon wyznaje, że straciła matkę, gdy była dzieckiem i dwóch z nich łączy smutek i straceni ukochani. Simon bierze Mike'a za rękę, aby go pocieszyć i kiedy Kate ich widzi, panikuje, myśląc, że Simon chce ukraść jej chłopaka. Dzwoni do niej Simon nastawienie, wskazując, że Kate atakuje, ponieważ w rzeczywistości jest osobą niepewną siebie, co rozpoczyna kłótnię. Mike krzyczy na nich, żeby przestali, zanim odejdą, więc Kate próbuje przeprosić, przyznając, że prawdopodobnie nic nie widziała, ale Simon popłomienie, mówiąc, że może to nie było. Następnego ranka Mike nie czuje się dobrze, ale Kate jest skoncentrowana na innych rzeczach. Simon w końcu zniknęła, ale na ścianie jest też wiadomość od niej na zielonej krętce z podziękowaniami dla Mike'a na szaloną noc. Kate wpada w panikę, nie słuchając Mike'a, kiedy wyjaśnia, że nic nie zrobił i to jest jak broń, coś, co pokój robi, żeby z nimi zadzierać. W złości Kate popycha Mike'a na podłogę, przez co zranił się w głowę i krwawił. Mike odsuwa się od niej, przypominając jej, że jest nigdy jej nie zdradził. Nawet gdy przeprowadziła się do Nowego Jorku, przestał też widywać się z TZW bogatych przyjaciół, żeby nie sprawiali jej przykrości i nie skończyła college'u, żeby zostać z nią w domu, kiedy była w depresji. Jednak wszystko, co dostaje w zamian, to zazdrość. Płacząc, Kate nadal przeprasza, ale ich rozmowa zostaje przerwana, gdy Mike zaczyna odczuwać zawroty głowy od rany. Naprawdę myśli, że potrzebuje lekarza, ale Kate przynosi mu trochę koktajlu, żeby mógł się trochę napić cukier w swoim organizmie i zakrywa ranę ręcznikiem, przypominając Mike'owi, że zgodnie z umową tak mówili nie mają zasiłku na interwencję medyczną. Mike nie może uwierzyć w to, co słyszy i zaczyna się zastanawiać, czy Kate naprawdę to obchodzi. Jego rana okazuje się niewielka i ostatecznie przestaje krwawić, ale boi się, jak daleko by się posunęła, gdyby było gorzej, może ona pozwoliłaby mu wykrwawić się za pieniądze. Nienawiść do tego, co zrobiło z nimi to miejsce i świadomość, że pieniądze nie chcąc naprawić, jak bardzo są zepsute. Mike decyduje się odejść, zapraszając Kate, by zrobiła to samo. Kate odmawia jednak, wskazując, że łatwo mu mówić w ten sposób, ponieważ zawsze to robił. Pieniądze, a ona nawet odzyskuje broń, aby zagrozić mu, że zostanie. Jednak Mike ignoruje ją i naciska przycisk, ostatecznie opuszczając pokój zaledwie na kilka dni przed zwycięstwem. Po wielu leżąc i wariując pod prysznicem, Kate widzi kroplę deszczu rysowaną na ścianie, inspirując ją, by również podeszła do guzika i rozważyła swoje opcje, mając tylko 2 dni do końca. Wiele miesięcy później, obecnie samotny Mike idzie pobiegać, kiedy widzi Kate wychodzącą z budynku. Nie widzieli się od pokoju i postanawiają iść na spacer, żeby porozmawiać i nadrobić zaległości, ale kiedy Mike pyta Kate, czy wyszła z pokoju, czy wygrała, unika pytania. Przynajmniej ona przeprasza za to, co się stało. Gdy odchodzą, budynek okazuje się być bezdomnym schronisko, na którym widnieje tabliczka z informacją, że anonimowa darowizna pozwoliła im zbudować nową kuchnię. Tymczasem w nieskazitelnie czystym pokoju pojawia się nowa para, która podejmuje wyzwanie.